Dzień dobry. Mam przyjemność rozmawiać z panem doktorem Karolem Derwichem na temat śmierci wieloletniego przywódcy Kuby, Fidela Castro, który zmarł w ostatni piątek, dwudziestego piątego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Jako pierwsze pytanie chciałbym się zapytać pana doktora, w jaki sposób doktor prawa cywilnego stał się przywódcą wielkiej rewolucji społecznej?
Fidel Castro był jednym z tych młodych studentów na przełomie lat czterdziestych, pięćdziesiątych, którzy zaczęli dostrzegać to, co działo się na wyspie od wielu już lat, ale też zaczął coraz bardziej obserwować czas jemu współczesny na Kubie. Efektem tego było to, że dostrzegli wiele mankamentów, wiele negatywnych zjawisk, jakie nawarstwiały się na wyspie w zasadzie od czasów kolonialnych. Pamiętamy, że Kuba była jednym z ostatnich miejsc, gdzie skończyła się epoka kolonializmu hiszpańskiego. Kuba uzyskała niepodległość w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku dzięki wojnie amerykańsko-hiszpańskiej i zaangażowaniu się Stanów Zjednoczonych w konflikt przeciwko Hiszpanii, ale wiemy też, że ta niepodległość kubańska przez kolejne dekady była bardzo papierowa. Czy Kuba była ogromnie zależna od Stanów Zjednoczonych w sensie politycznym, gospodarczym, militarnym. I to młode pokolenie intelektualistów, które pojawiło się na Kubie na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku, zaczynało wyrażać coraz większe niezadowolenie z tego, jak wygląda sytuacja Kubańczyków, jak wygląda sytuacja państwa kubańskiego. Ogromną rolę w kształtowaniu się Fidela Castro w sensie polityka odegrał Eduardo Chivas, który pod koniec lat czterdziestych stał się takim liderem opozycji kubańskiej. Eduardo Chivas popełnił samobójstwo w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, ale jakby stał się tym i impulsem, który spowodował, że Fidel Castro bardzo mocno zaczął angażować się w życie publiczne. Stał się też swoistego rodzaju guru dla samego Fidela Castro. Fidel Castro bardzo mocno się wzorował na Eduardo Chivasie. Fidel Castro przejął wiele z poglądów, które Eduardo Chivas czerpał. I od momentu, kiedy na Kubie dokonał się zamach Fulgencio Batisty w marcu pięćdziesiątego drugiego roku, Fidel Castro stał się rzeczywiście liderem ruchu, ruchu opozycyjnego i to on zaczął organizować ten najważniejszy, najważniejszą formę sprzeciwu wobec reżimu Fulgencio Batisty.
Tak. Fidel Castro przejmuje w pięćdziesiątym dziewiątym roku, na przełomie pięćdziesiątego dziewiątego sześćdziesiątego roku władzę na Kubie i od tego momentu przez dziesięciolecia sprawuje władzę na Kubie. Jakie zasługi, realne zasługi można przypisać jego rządom?
Tak jak pan powiedział, sprawował władzę przez kilka dekad. <clears throat> To był jeden z najdłużej urzędujących dyktatorów, polityków, który faktycznie był przywódcą państwa, więc tych zasług, czy te zasługi pojawiają się w różnym kontekście, są to różnego rodzaju zasługi i jakby dotyczą wielu płaszczyzn. To, za co na pewno Fidel jest podziwiany i za co do dzisiaj też podziwiana jest Kuba, to jest system edukacji. Musimy pamiętać, z jakiego poziomu startował Fidel Castro jako reformator Kuby. Fidel Castro przejmował władzę w państwie, w którym kilkadziesiąt procent społeczeństwa było analfabetami. Przejmował władzę w państwie, w którym poziom edukacji był wyjątkowo niski, nawet jeżeli przyjmiemy te standardy latynoamerykańskie. Dzisiaj na Kubie nie ma analfabetów. Dzisiaj wiele państw regionu postrzega ten model systemu edukacyjnego, jaki został wprowadzony na Kubie, jako rozwiązane, rozwiązanie, które powinno się naśladować. Podobnie wygląda kwestia z systemem opieki zdrowotnej. Kuba jest dzisiaj miejscem, gdzie kształci się wielu lekarzy. Kuba jest państwem, które, mówiąc w cudzysłowie, eksportuje lekarzy do innych państw regionu. Kuba jest państwem, które prowadzi badania, między innymi bardzo zaawansowane badania dotyczą, dotyczące szczepionki przeciwko H I V i AIDS. Więc to są te dwa elementy, gdzie można rzeczywiście postrzegać Kubę i to, co zrobił Fidel Castro przez kilkadziesiąt lat swoich rządów, jako takie pozytywne dziedzictwo Fidela Castro. Z drugiej strony można spojrzeć na to dziedzictwo w strefie, w sferze takich stosunków międzynarodowych czy geopolityki kubańskiej, prawda? Fidel Castro wyzwolił Kubę od zależności od Stanów Zjednoczonych. I to jest fakt, z którym jakby nie sposób dyskutować. Pytanie jest o cenę tego wyzwolenia, tak? Czy ceną za wyzwolenie się od zależ- z zależności od jednego supermocarstwa nie było uzależnienie się od drugiego supermocarstwa. To już jakby jest coś, co podlega subiektywnej ocenie. Natomiast faktem jest to, że Fidel Castro doprowadził do tego, że Kuba jako pierwsze państwo w regionie faktycznie całkowicie uniezależniła się od Stanów Zjednoczonych.
Można też spojrzeć na to dziedzictwo Fidela Castro w jeszcze zupełnie inny sposób i zapytać o to, ilu Kubańczyków dzisiaj żyje poza Kubą. Potężna emigracja kubańska to też jest dziedzictwo Fidela Castro. Przez kilka dekad rządów Fidela Castro z Kuby wyjechało mnóstwo emigrantów. Wielu z nich osiedliło się w Stanach Zjednoczonych, ale miejscem emigracji kubańskiej była też Europa. Więc można powiedzieć, że sześćdziesiąt lat rządów Fidela Castro to także doprowadzenie do kilku fal bardzo licznej emigracji kubańskiej. Więc to dziedzictwo Fidela Castro w zasadzie będzie widoczne w każdej sferze życia publicznego na Kubie. Jeżeli mamy do czynienia z postacią, która w tak ogromny sposób zaczyna dominować w życiu publicznym danego państwa, odciska na sobie, na, na, odciska na tym państwie tak gigantyczne piętno, to my de facto w każdej sferze funkcjonowania tego państwa znajdziemy elementy, które zostały zdefiniowane przez danego przywódcę. I tak jest w przypadku Fidela Castro i Kuby.
Tak, i z tym, co właśnie pan doktor przed chwilą nadmienił, wiąże się kolejne pytanie, ponieważ w większości dokonania i sama postać Fidela Castro w świecie zachodnim i przez Kubańczyków, którzy właśnie uciekli w czasie dziesięcioleci jego rządów, uciekło z Kuby, głównie do Stanów Zjednoczonych, jest postrzegana w ciemnych barwach. Czy jest to słuszna ocena i czym sobie zasłużył na taką ocenę?
Ja mam takie wrażenie, że <clears throat> próbując oceniać Fidela Castro, człowieka, który żył dziewięćdziesiąt lat, który przez sześćdziesiąt lat rządził państwem, i człowieka tak bardzo też kontrowersyjnego, musimy sobie jakby podzielić ten jego też polityczny żywot na dwie części. Pierwsza to jest ten Fidel Castro rewolucjonista. Fidel Castro, który stanął na czele ruchu rewolucyjnego, który zakończył się sukcesem i który osiągnął nieprawdopodobne zwycięstwo. My musimy mieć świadomość tego, co zrobił Fidel Castro w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Czym była rewolucja kubańska? To było wyzwolenie Kuby z całkowitej zależności od Stanów Zjednoczonych. Nikomu wcześniej się to w Ameryce Łacińskiej nie udało i nikomu później się to nie udało. Albo bardzo niewielu się to później udało w dłuższej perspektywie czasowej, prawda? Więc Fidel Castro jako taki romantyczny Rewolucjonista latynoamerykański jest faktem. I jakby to jest ten element, za który najczęściej podziwia się Fidela Castro. Nie było rzeczą prostą dokonać z rewolucji w państwie tak bardzo uzależnionym od Stanów Zjednoczonych, w państwie, którym rządzili politycy, którzy cieszyli się poparciem Stanów Zjednoczonych nie tylko w sensie takim politycznym, ale także w sensie finansowym, także w sensie militarnym. To nie było rzeczą prostą. Nie było rzeczą prostą przekonać społeczeństwo kubańskie inteligentowi z miasta. Fidel Castro był przedstawicielem miejskiej inteligencji na Kubie. Natomiast większość społeczeństwa kubańskiego to byli chłopi, to była ludność wiejska, która podchodziła bardzo nieufnie do miasta, czy do, do, do Kubańczyków mieszkających w mieście. Bardzo niechętnie podchodziła do intelektualistów, postrzegając ich jako no, taki, ta, taką część społeczeństwa, ze strony której nie należałoby się spodziewać czegoś pozytywnego. Fidelowi Castro udało się przekonać społeczeństwo kubańskie, że walka, na, którą on proponuje, jest rzeczą słuszną, że on nie przychodzi jako ktoś z zewnątrz po to, żeby walczyć o władzę dla siebie, ale że przychodzi i proponuje rewolucję, która ma być rewolucją kubańską, w sensie rewolucją Kubańczyków. Ma być y, zmianą, która y, poprawi sytuację społeczeństwa kubańskiego. Nie wyniesie do władzy nowe elity, chociaż to jakby y, było jednoznaczne, ale przede wszystkim, że będzie to zmiana, która poprawi sytuację Kubańczyków. Więc to jest jakby jedna część, którą powinniśmy brać pod uwagę, oceniając Fidela Castro jako przywódcę. Druga część to jest to, jakim Fidel Castro był politykiem, pełniąc już funkcję głowy państwa. I tutaj jakby musimy mieć bardzo mocno e, tą świadomość tego, że Fidel Castro na Kubie doprowadził do stworzenia totalitarnego reżimu komunistycznego opartego o bardzo rozbudowany aparat represji, o prześladowanie przeciwników politycznych. To, że w sobotę Kubańczycy w Miami świętowali, cieszyli się z wiadomości o śmierci Fidela Castro, wynika jakby z profilu tej emigracji. Do Stanów Zjednoczonych w pierwszej kolejności wyjeżdżali ci, którzy padali ofiarą reform, jakie wprowadzał reżim Fidela Castro. Często byli to, były to osoby związane z poprzednią, z poprzednim reżimem, natomiast często byli to różnego rodzaju przedsiębiorcy, Klasa średnia, która w wyniku socjalistycznych coraz bardziej reform Fidela Castro z początku lat sześćdziesiątych po prostu uciekała, żeby jak najmniej stracić. Jeżeli spojrzymy na tą część emigracji kubańskiej w Stanach Zjednoczonych, to ona zawsze była najbardziej antykastrowska. To była zawsze ta część emigracji, która wyrażała najbardziej negatywny stosunek do Fidela Castro, która wśród polityków amerykańskich lobbowała na rzecz embargo, która jakby domagała się bardzo takiej zdecydowanej polityki Stanów Zjednoczonych wobec reżimu Fidela Castro. Więc stąd się bierze, bierze jakby ten, ta radość tej części Kubańczyków ze, ze śmierci Fidela Castro.
I na koniec naszej rozmowy chciałbym zapytać, nie unikniemy tematu prognoz. W ostatnich miesiącach doszło do stopniowej normalizacji stosunków Kuby z U S A oraz bardzo ciekawe jest to, jak sobie poradzi młodszy brat Castro po śmierci ikony i symbolu rewolucji kubańskiej. I czy właśnie po śmierci starszego z braci Castro będzie rządził samodzielnie Raul, czy raczej to będzie postrewolucyjny sentyment i, i po części duch Fidela Castro.
Powiedział pan bardzo ważną rzecz. Fidel Castro był symbolem rewolucji. Rewolucję kubańską utożsamiano z Fidelem Castro. Nawet fakt tego, że od kilku lat rządził Raul, jego młodszy brat, jakby nie zmieniał w żaden sposób tego, tej roli, jaką odegrał Fidel Castro. Czy śmierć Fidela Castro coś zmieni? Na pewno nie zmieni w krótkim okresie czasu. To jest jakby wielkie wydarzenie. Fidel Castro, człowiek symbol, przechodzi do historii. Natomiast nie jesteśmy jakby chyba uprawnieni do tego, żeby oczekiwać diametralnych zmian w krótkim okresie czasu. Wydaje mi się, że dużo istotniejszym względem, znaczy dużo istotniejszym momentem może być rok dwa tysiące osiemnasty, kiedy Raul Castro zapowiedział już, że odda władzę. I teraz pytanie, odda komu? Ani Fidel, ani Raul nie wykształcili jakby swoich następców. Oni nie, mówiąc w cudzysłowie, nie wyprodukowali grupy polityków, spośród których mogli, mogłyby się wywodzić osoby, które kontynuowałyby ich linię rządzenia państwem. Mamy podziały w Partii Komunistycznej Kuby. Są wojskowi, którzy Wyrażają pewne ambicje, jeżeli chodzi o sprawowanie władzy na wyspie. Nie wiemy, jak zachowa się emigracja kubańska w Stanach Zjednoczonych, a musimy brać ich pod uwagę, bo głównie z powodów ekonomicznych oni będą odgrywali bardzo istotną rolę. Jeżeli chodzi o stosunki ze Stanami Zjednoczonymi, które w ostatnim, ostatnich kilkunastu miesiącach zostały ponownie nawiązane, wydaje się, że Fidel Castro był raczej tym, który nie chciał tej normalizacji. Znaczy Fidel zawsze mówił, że Stany Zjednoczone nie są Kubie do szczęścia potrzebne. To Raul był inicjatorem ocieplenia w stosunkach ze Stanami Zjednoczonymi. To on szukał sojuszników do tego ocieplenia. Natomiast też musimy jakby mieć świadomość tego, że ocieplenie relacji ze Stanami Zjednoczonymi w dużym stopniu będzie zależało od tego, jakie profity Kuba będzie mogła z tego czerpać. Więc te, ten dalszy rozwój wzajemnych relacji będzie w dużej mierze zależał od tego, co jedna i druga strona może uzyskać w wyniku tego ocieplenia. Więc, tak jak powiedziałem, trudno oczekiwać gwałtownych zmian, które będą widoczne do zaobserwowania w krótkim czasie. My na Kubie obserwujemy zmiany już od jakiegoś czasu. Ten okres sprawowania rządów przez Raula Castro jest czasem, kiedy następuje stopniowa liberalizacja życia politycznego na Kubie, pewna liberalizacja życia gospodarczego, ale to, to jest proces bardzo, bardzo powolny. Myślę, że należałoby się spodziewać pewnego przyspieszenia w jednej i w drugiej kwestii, natomiast tak jak mówię, wydaje mi się, że ważniejszym pod tym względem będzie rok dwa tysiące osiemnasty i to, co się stanie po tym, kiedy już ten drugi z braci Castro odda władzę.
Jeżeli tak się stanie, jak zapowiada.
Jeżeli tak się stanie, oczywiście.
W takim razie dziękuję bardzo za interesującą rozmowę podsumowującą długoletnie, tak jak już podkreślaliśmy kilka razy, rządy Fidela Castro.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.